Czwarta niedziela zwykła. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Jeremiasza mamy opis powołania. I Pan Bóg na początku mówi takie bardzo intrygujące słowa do Jeremiasza. Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem cię, prorokiem dla narodów ustanowiłem cię. Trochę to nawiązuje do myślenia, jak wyobrażano sobie rozwój dziecka poczętego, że początek dawało, można by powiedzieć, pewnego rodzaju mleko. To mleko zaczynało się kształtować w twaróg albo w jakąś taką bardziej stabilną formę. Wtedy Pan Bóg wchodził ze swoimi dłońmi, palcami, kształtował człowieka w łonie matki. No i jak został już ukształtowany, w jakimś sensie można powiedzieć trochę wypalony czy wypieczony, to po dziewięciu miesiącach mógł się urodzić. Ciekawe jest to, że, że Pan Bóg mówi, że zanim cię ukształtowałem, czyli jeszcze byłeś taki mały, że nawet nie dało się ciebie ukształtować, to już cię po prostu znałem. Znałem cię. I zanim się urodziłeś, zanim wyszedłeś z łona matki, to już cię poświęciłem, już cię konsekrowałem. Zdecydowałem, że ty będziesz, że ty będziesz prorokiem dla narodów. To jest niesamowite, bo pokazuje, że Pan Bóg nie mówi, ty jesteś zygotą, ty jesteś komórką, ty jesteś płodem. Pan Bóg mówi, ty jesteś prorokiem. Czyli Pan Bóg patrzy na to, co jest w łonie matki z perspektywy przyszłości. My bardzo patrzymy z perspektywy przyszłości rozumianej jako, że to jest kłopot dla niektórych ludzi, nie? Jeśli dziecko, nie wiadomo, co z tym dzieckiem zrobić. Więc żeby nie było kłopotu, to zaczynamy mówić tylko zygota, czy płód, czy jakąkolwiek taka, tak to określać, żeby nie było, że, że chcemy może nawet usunąć to dziecko. Tego, to, co Pan Bóg nas uczy, to popatrz na człowieka z perspektywy przyszłości. Ty oceń, kim on ma być. Bo od ciebie teraz zależy, jeżeli ty powiesz, to będzie moje dziecko, to będzie mój syn, to będzie ktoś umiłowany, to będziesz wszystko robił, żeby on taki był. Jeżeli ty powiesz, to jest bękart, to jest po prostu przypadek, to jest coś, co mi ma przeszkadza, to wszystko będziesz robił, żeby on rzeczywiście takim był. Oczywiście jesteśmy ludźmi z punktu widzenia biologicznego, obiektywnie, czy z punktu widzenia teologicznego mamy taką samą godność, ale bardzo dużo zależy od tego, co my powiemy o tym nowonarodzonym, jaki my mamy stosunek do niego. I najpiękniejsze jest to, że Pan Bóg w każdym z nas widzi swoje dziecko, w każdym z nas widzi swojego świętego w niebie, w każdym z nas widzi kogoś o wiele więcej, niż my po ludzku jesteśmy w stanie zobaczyć. Psalm siedemdziesiąty pierwszy jest zwróceniem się do Pana Boga o pomoc, o pomoc w trudnościach. Bądź dla mnie skałą schronienia, zamkiem warownym, aby mnie ocalić.
Ale dlaczego wzywa Pana Boga? Dlaczego się do Niego zwraca? Bo tłumaczy: Boże Ty mój, Boże, Boże mój, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. A więc jeżeli ufam komuś od młodości, to w sytuacji, kiedy jest mi potrzebna pomoc, a wiem, że on takiej pomocy może udzielić, no to wtedy się do niego ucieka. Jeżeli ufam, że, że ktoś jest bardzo dobry w, w jakiejś sztuce lekarskiej, to w momencie, kiedy jestem chory, ja się do niego zwrócę. Jeżeli ufam, że mam wujka w Ameryce, to w momencie, kiedy jadę do Stanów Zjednoczonych, to wiem, że się do niego mogę zwrócić, bo, bo jest blisko. To jest to zwracanie do Pana Boga tak naprawdę jest oparte na naszej długoletniej ufności, długoletniej nadziei. Dlatego warto wierzyć, dlatego warto się modlić, dlatego warto być w relacji z Panem Bogiem, bo wtedy, kiedy człowiek jest w relacji z Panem Bogiem całe życie, to też łatwiej się do Niego zwrócić w tych momentach trudnych. Jakby mamy podstawę do zwracania się, jest to dla nas jakby jak najbardziej naturalne. Rozumiem, Panie Boże, że nie zawsze tak blisko jesteś mnie, ja też nie zawsze blisko jestem Ciebie. Rozumiem, że nie zawsze mam jakieś mistyczne doświadczenia czy cudowne, ale no, skoro jesteś moim Bogiem, skoro ja Ci ufam, to w tych momentach trudnych wzywam Cię, żebyś, żebyś był przy mnie, był przy mnie. Dlatego warto, warto trwać w wierze, żeby w momentach trudnych umieć do kogoś się zwrócić, a nie zostać z takim poczuciem beznadziei, że przyszło na nas nieszczęście, my nie wiemy, co zrobić. No, jeśli nie mamy Boga w sercu, czy nie mamy takiej perspektywy, że jest Pan Bóg, no to, no to do kogo się zwrócimy? No, jedynie do, do rozpaczy. Drugie czytanie jest hymnem o miłości. Jednym z najpiękniejszych tekstów biblijnych, pokazujących, że, że Nowy Testament, że chrześcijaństwo jest pewnego rodzaju prawdą, ideą, rewolucją, która przetrwa naprawdę wszystko. Ludzie poumierają, ci, co się zniechęcili do Kościoła i co odeszli, też odejdą. Ci, którzy w Kościele zrobili krzywdy, też będą musieli umrzeć. Przyjdzie kolejne pokolenie następne, czy będą chodzić do Kościoła mniej czy więcej, to tego nie wiemy. Jedno wiemy, że nikt nie zabije tej idei, która jest w Nowym Testamencie. Nikt nie zabije tej prawdy, bo nie ma piękniejszej prawdy nad prawdą miłości. Żaden system, żadna ideologia, żadne pragnienia, żadne nowinki nie, nie zastąpią miłości, nie zastąpią ani proroctwa nawet, ani, ani wiara, ani, ani wiedza nie zastąpią. Żadne Noble i, i Oscary nie zastąpią tego, co jest najpiękniejsze, a najpiękniejsza jest miłość. I cokolwiek się stanie z instytucją Kościoła, czy, czy z naszym pojmowaniem o Kościele, jedno jest pewne, że, że miłość przetrwa, że miłość przetrwa wszystko, bo, bo ona jest w tym wszystkim najważniejsza. Ewangelia opowiada o odrzuceniu Jezusa z Nazaretu. Odrzuceniu, ale też pokazuje, że przecież Pan Jezus nic złego nie powiedział. No tylko powiedział, że Pan Bóg czasem kocha bardziej pogan niż swoich. Może nie, nawet tak nie powiedział, tylko, tylko dał do myślenia, dlaczego, dlaczego Pan Bóg posyła proroka do, wdowy, która jest poganką, dlaczego zostaje uzdrowiony trędowaty, który nie jest Izraelitą, żeby się zastanowili nad tym, że, że Pan Bóg rzeczywiście kocha też innych. Natomiast reakcja ludzi jest absolutnie emocjonalna, absolutnie emocjonalna i, i pokazuje, że tłum jest w stanie zniszczyć drugiego człowieka w ogóle bezsensownie. Jest w stanie. To samo będzie przy ukrzyżowaniu. Żebyśmy mieli świadomość, że reakcje tłumu, reakcje społeczeństw, reakcje państw nieraz są absolutnie nieracjonalne. To one nie, nie wynikają z argumentów, one nie wynikają z myślenia, one nie wynikają nieraz z jakiegoś takiego pragnienia dobra, poszukiwania prawdy czy, czy jakiegoś konsensusu. Bardzo często reakcje wynikają tylko i wyłącznie z emocji. Myśmy się najbardziej powinni bać emocji tłumu, bać się naszych emocji, żeby nie dać się wciągnąć w te emocje tłumu, które zabijają rozum i miłość. To, co jest najpiękniejszą cechą człowieka, rozum i miłość. Niech Pan Bóg nas naprawdę broni od takich emocji, które zabiją w nas rozum i miłość. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.